Halo, halo, siemaneczko! Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Zagrajmy w Minecraft. To już drugi odcinek, gdzie będziemy kontynuować budowę domu i mam nadzieję, że dzisiaj go skończymy. A jak starczy czasu, to jeszcze pójdziemy... Mm, tak mi się przynajmniej zdaje, jeszcze pójdziemy do lasu. Czy w, do kopalni. Czekajcie, ja się przeniosę z miejsca, z którego nagrywam, bo nic nie widzę. Pójdę trochę wyżej. O, och, te schody. Przepraszam, jeśli jest za głośno, czy coś szumi. Dobra. Trochę ściszę może dźwięki w grze. Znaczy nie, bo już te mnie ściszy. Niech będzie tak. Więc dobra, dalej jesteśmy na shaderach. I... Ym, czekajcie, my mamy kolor taki drewna. Czyli idziemy tu. No dobra. Trzeba to wykopać. Choć w sumie może zrobię to z, poza odcinkiem. Czy, czy znaczy, że zatrzymam film, pozbieram drewno i drewno się widzimy za chwilę. Może zróbmy tak, bo pozbieram to drewno i widzimy się za chwilę. Dobra, halo. Y, już zebrałem. Mamy już trzydzieści osiem tego drewna. Już zbierzemy, czy tam posadzimy. Zawsze będziemy mieli drewno niedaleko. Krowa. Nie mam miecza. Ale zabijamy ją tak. Chodź tu, kurde, głupku. Głupia krowa. O, ale teraz w kozi róg weszłaś. No i mamy cię. No wchodź. To jest y, auto skakanie. On sam skacze po prostu. No dobra. Już bardzo chcę skończyć ten dom. Więc robimy drewno. O Jezu. Ile my tego mamy? Ho, dwa staki dwadzieścia cztery. No teraz to na pewno wystarczy. Więc ja już się zajmę tutaj budową.
Dobra, teraz by się... No, mogliby się, tam moglibyśmy zrobić jedną parę drzwi. Zamiast tego. Tutaj damy drzwi. O, pięknie. Bo to jest akurat, nie wiem czy mówiłem, ale to jest najnowsza wersja. No dobra, więc tak, teraz po prostu tradycyjnie po prostu będziemy stawiać tutaj drewno. Bo to nie będzie za duży dom. No albo że po prostu będziemy robić jakieś piętra. Bo tyle mi na razie będzie raczej wystarczyć. Jeszcze łóżko by się przydało, nie wiem, nie, nie mamy w ogóle wełny. Och, dobra. Skończmy to od razu już. No i tu będzie taka wielka szyba i będziemy mieli dostęp na, będziemy mogli patrzeć na, na drzewa. No super po prostu, nie? Ech, tak, czy my będziemy mieli jeszcze jakieś szyby? Ja właśnie zawsze czuję się bezpiecznie, jak mniej widzę. Zapewne wolałbym tylko jedną szybę mieć. To może najpierw zrobimy tak. A później będziemy się tym martwić. A chyba trafiłem. Tak. I, i zaraz idziemy do jakiejś kopalni. Bo chyba gdzieś niedaleko widziałem kopalnię. Dobra. Albo że wiem, jak możemy zrobić. Nie wiem, czy to nie będzie głupi pomysł, ale tak po prostu możemy zrobić. Tu dwie szyby, tu dwie szyby.
No, tak będzie. Więc już drewna nie musimy... O, jeszcze mamy bardzo dużo drewna. Fajnie się złożyło. To zrobimy sobie skrzynkę od razu. Dwie. Może najpierw jedną. Nie, tu będzie piecyk. No to... Tu. A dobra, zróbmy jeszcze to. Jeszcze jedna skrzynka od razu będzie. No i fajnie. No mamy skrzynkę. Tu będzie łóżko. No, bo nie, mam lepszy pomysł. To mi oddacie, prawda? No właśnie. Zrobimy to tak. Tu będzie piecyk, może będzie nawet kilka ich. Więc dobra, przygotujmy się. Na pewno będzie jeden kilof, na pewno jeden miecz. I, i że <laughs> możemy to jeszcze zrobić, się przyda. Hihi. Ej. Krzychy. Dom wojaka. Ło. Ło. Ale faza. Super. Tu będzie miecz. Kilof już mamy. Wszystko mamy, więc możemy iść. A Jezu, przecież ten dach trzeba zrobić. Zapomniałem. Ale dobra, nie, idziemy do kopalni. Nie wiem, na ile będzie ta seria. Na dwadzieścia odcinków? Nie wiem sam. O Jezu.
Tu chyba będzie coś. Nie. Chyba sobie musieli gdzieś niedaleko naszego domku znaleźć. O, czekajcie. Jest. Chyba. Nie. To jest tylko woda. No i jeszcze wpadliśmy tu, no. Ha. O, fajnie, owca. Potrzebujemy jej. Potrzebujemy jeszcze pięć. Bo ja chcę mieć dwa łóżka. Tradycyjnie. Ja tak zawsze robiłem. Oj, ten nasz dom z daleka, Jezu. O, chyba widziałem owcę. Nie, świnia to jest. Dwie świnie. Tak, to będzie... Chyba nie, nie pójdziemy dzisiaj do żadnej kopalni. Aha. Nie będzie jednak takie proste. <laughs> Dobra, skończmy tylko ten dach. No nie no. Może sobie zrobimy własną kopalnię. O, wykopaliska, tak powiem. Tu możemy zrobić. No i fajnie. No i dobra, możemy już kopać. Ewa kopać.
No w koń- w końcu musimy ten bruk wydobyć. Jest! Wiedziałem. Jest węgiel, słuchajcie. Węgla zawsze jest dużo. Nie wiem, czy widzicie, ale tu jest węgiel. To może jeszcze zbierzemy ten węgiel. Może jednak nie, tego tu jest dużo. To będzie dłużej film trwał przez to, że taki długi. Czekajcie, może da się wyłączyć takie kółko? Co, co ja mam? Auto side? Auto jump. A nie, bo musi to być. Postaram się to usunąć. A i mówiłem, że będzie kamerka. Niestety trzeba mieć roota, a ja tam... Nie wiem, czy może mi się coś usunie, bo tam było y, don't worry, coś tam reboot, nie, nie pamiętam co pisało się, bałem, że zaraz mi ten usuną wszystko. Przez tego roota i już bym miał po kanale i by się ten filmik nie pojawił w ogóle. A i filmy bardziej się będą pojawiać w weekend. Dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do następnego odcinka. Cześć!